Jak wygląda tankowanie Lamborghini Urus? Zapraszam. Na początku musicie wybrać stanowisko z gazem, żeby zatankować. Tak na poważnie bierzecie 9.8, plujecie, żeby się dobrze otworzył, żeby tu nasmarować. W ogóle bardzo ładny korek możecie zobaczyć. Lambo Urus ma takie korki z grawerem. Chociaż na drukarce 3D też można by takie zrobić. Tutaj położę, chociaż tu jest idealne miejsce pod to. I jeszcze raz wsadzacie. Wsadzacie. I ile pali Lamborghini Urus? Około 25 litrów przy takiej normalnej jeździe. To jest samochód mojego serdecznego znajomego, który jeździ nim normalnie od 3 lat 60 tysięcy kilometrów i nie patrzy na spalanie, nie jeździ nim ani spokojnie, ani niespokojnie. I tak naprawdę ten samochód przy 25 litrach można powiedzieć, że pali normalnie. Powyżej 30 już byłoby ciężko, ale da się, uwaga, tym samochodem, bo już nie raz jeździłem Urusem po jakichś trasach i tak dalej, da się nim zejść, nie uwierzycie, do 10 litrów na trasie. Przysięgam, mam zdjęcia, jak macie ochotę, to na moim Instagramie są, więc taka ciekawostka. I lejemy śmieszną cenę, bo tutaj możecie zobaczyć, cena jednego litra to 6,66, nieprzypadkowo. I do pełna poproszę. Wszystkiego dobrego, zostawcie follow po więcej.